Witam, szanowni Państwo. W związku z tym, że dużymi krokami zbliżamy się do, zbliża się sezon motocyklowy, pokażę Wam ciekawy przypadek, jak ładowarka elektroniczna doładowuje nowy akumulator, a następnie, no nie, na razie pokażę, jak ładowarka elektroniczna doładowuje nowy akumulator, w jakim, w jakim to sobie czasie, tak? Tutaj widzimy, to jest nowy akumulator, na, tutaj widzimy napięcie, tak, około dwanaście i sześć voltów. Zaraz podłączymy ładowareczkę elektroniczną C trzy firmy Bosch. Minus, plus, ok. Teraz ustawiamy na motocykl. Ładowarka działa. Tutaj mamy trzy godziny, dziewiąta pięćdziesiąt dwie i zobaczymy, ile taka ładowarka będzie ładowała ten akumulator. Na chwilę dzięki. Spotykamy się, gdy ładowarka wskaże, że akumulator jest naładowany. Szanowni Państwo, mamy godzinę dziesiątą dwadzieścia i ładowarka poinformowała, że akumulator naładowany, czyli około, zajęło jej to około y, pół godziny. Teraz ten akumulator podłączymy pod y, ładowarkę firmy Stef-Pol E S T pięćset szesnaście i zobaczymy, jak długo będzie ładowarka ładowała. Plus, minus. I teraz tutaj widzimy, chwilę, moment. Przewody mam dalej.
I teraz tak, sprawdzimy jeszcze, jakim prądem. Czyli tutaj zerujemy. O, osiemdziesiąt, osiemset miliamperów. Jeszcze jedna rzecz, podkręcimy troszeczkę. A, na maksa jest. Czyli w okolicach zero przecinek dziewięć ampera ładuje, czyli dobry prąd ładowania. Ładuje napięciem czternaście i cztery wolta. Co ciekawe, ładowarka Stef-Pol przeznaczona do większych akumulatorów ustawiła sama się pod względem ładowania małego akumulatorka. To odłączamy. Mamy godzinę mniej więcej, załóżmy tam dziesiąta dwadzieścia, teraz pokażę. dziesiąta dwadzieścia dwa i zobaczymy, ile teraz będzie to ładowała, ile będzie ładował Stef-Pol. Szanowni Państwo, jak widać, akumulator jeszcze się ładuje, ale ja już rozpocząłem nagrywanie kolejnej części z uwagi na fakt, że ktoś mógłby zarzucić, że specjalnie wydłużałem proces ładowania. Mamy godzinę trzynasta zero osiem. Myślę, i teraz tak, tutaj widać jeszcze parametry ładowania. Tak, widzimy pra-, około czterysta miliamperów, czyli jeszcze ten, ta ładowarka będzie troszeczkę jakiś czas na pewno ładowała ten akumulatorek. Na zakończenie, na zakończenie mogę powiedzieć, że już wielokrotnie miałem takie przypadki, gdzie akumulator rozładowany był na początku ładowany ładowarką elektroniczną i na przykład po niedługim czasie, na przykład załóżmy pół godziny, godziny, ładowarka twierdziła, że akumulatorek jest naładowany. Natomiast jeżeli podpinałem pod tą automatyczną ładowarkę Stef-Pol, wówczas ten czas ładowania był o wiele wyższy. Również te prądy podczas ładowania też w Stef-Polu można było ustawić wyższe. Dzięki za uwagę. Pozdrawiam.